I only leave work to ask, "What's the Perek, pani Zosia?"
Shoftim J J Alef. Księga Sędziów, rozdziały 10 i 11. Po Abimelechu sędzią w Izraelu był Tola, Isacharejczyk, który sądził przez 23 lata. Po nim zaś Jair z Gileadu i też sądził przez 23 lata. Miał on 30 synów, którzy jeździli na oślich źrebakach i posiadali 30 miast w Gileadzie. Miasta te do dziś nazywane są siołami Jaira. Po jego śmierci historia się powtarza. Synowie Izraela służą wszystkim możliwym bożkom swoich sąsiadów. Dostali się więc w moc Filistynów i Ammonitów i dopiero gdy zaczęli żałować za grzechy i usunęli wszystkie bożki, Najwyższy przywrócił ich do łask. I wtedy powstał problem, kto stanie na czele Izraela do walki z Ammonitami. Pojawił się wtedy Iftach, Gileadyta, znany jako Jefta, który był rycerzem dzielnym, ale był synem nierządnej kobiety, więc gdy jego bracia dorośli, wypędzili go. Teraz jednak potrzebny był wódz. To też starsi Gileadu zwrócili się do Iftacha, aby powrócił i objął przywództwo, i obiecując, że także po wojnie zostanie ich naczelnikiem. Po wcześniejszych negocjacjach między Iftachem a królem Ammonu doszło jednak do wojny. I tu ma miejsce znana historia. Iftach złożył ślubowanie, że jeśli Bóg da mu zwycięstwo, to po powrocie do domu złoży na ofiarę to, co pierwsze wyjdzie mu na spotkanie. Zwyciężył i niestety spotkało go nieszczęście. Pierwsza wybiegła mu na spotkanie jedyna jego córka i jedyne dziecko. Tutaj Pismo nie wymienia jej imienia, ale Midrasz nazywa ją Sheila, Sheila. Przerażony Iftach uznał jednak, że nie może ślubowania cofnąć. A córka pogodziła się z tym, prosząc jednak o 2 miesiące, aby mogła iść w góry z przyjaciółkami i opłakiwać swoje dziewictwo. I tak wszystko to zostało spełnione. Wiemy jednakże, że w Izraelu już od czasów Abrahama ofiary z ludzi były zabronione. Dlatego też niektórzy komentatorzy twierdzą, że córka Iftacha nie została naprawdę zabita, lecz skazana na dożywotni pobyt w świątyni jako Nazirejka. Jednak według Talmudu w księdze jest mowa o rzeczywistej ofierze. I na pamiątkę tego zdarzenia powstał zwyczaj, aby córy Izraela co roku szły na 4 dni w góry i opłakowali Szilę, a współcześnie także inne skrzywdzone kobiety.
Początek tych Arbat Yamim Bat Jiftach przypada na 24 dnia miesiąca Siwan. Teraz mamy miesiąc Siwan, a 24 wypada w tym roku 30 czerwca. Pamiętajmy więc wtedy córkę Jiftacha, Shilę. Shabbat Shalom.